Cześć wszystkim, z tej strony Zephyrialis. Dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie na snapshocie, na najnowszym snapshocie na dzień dzisiejszy, czyli na 28 lutego. Na snapshocie do wersji 1.19. Wygenerowałem świat i widzę, że już mamy dobry start. Z przyzwyczajenia chcę kliknąć C, żeby przybliżyć, ale nie ma przecież Optifine'a jeszcze. Pozwoliłem sobie na generację skrzynki na początek, żeby troszeczkę ułatwić sobie sam początek. Komendy są wyłączone i tak dalej. I będziemy sobie grać troszeczkę tutaj. Chyba nie trzeba będzie przepisywać świata potem na 1.19, więc możliwe, że ta seria będzie taka na dłuższą metę, że na 1.19 po prostu będziemy działać z tym światem. Ewentualnie może podejmę decyzję taką, żeby po prostu wybrać sobie nowy świat na 1.19 i że tutaj będziemy tylko i wyłącznie do 1.19. Zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu. Mam w planach też serię hardcore. No ale to nie wszystko naraz. Myślę, że seria hardcore mogłaby wejść, jeśli skończymy grę na... Ale mamy farta. Jeśli skończymy grę na serwerze Zephyrite. Dobra, mamy niezłego farta. Już na starcie mamy w ogóle całkiem ładny teren wokół i ja myślę, czy nie zostać tam na spawnie i się tam nie osiedlać. Mamy zrujnowany portal. Czy on jest cały? Nie, stąd widzę, że brakuje chyba jednego bloku. I wioskę. I to całkiem taką niebrzydką wioskę, ale dobra, skoczymy sobie tutaj, zobaczymy, jak tam z klatkowaniem, bo troszkę klatkuje. Słabo, dobra, no usunę jednego czanka. O, niech sobie będzie 20. Czy coś jeszcze tutaj będę chciał usunąć? Nie, bo to wyłączyłem słabo. To tutaj ograniczymy po prostu cząsteczki i będzie ok. O, świat się na nowo dogenerowuje. No i dobra. O, i troszkę płynniej już jest. I mamy obsydian. I by the way, my możemy ten portal włączać. O ja pierdziu. Tym bardziej, że mamy też krzesiwo, mamy złote jabłka. Myślę, że to jest świetny świat na... I hełm z cierniami 3. Świetnie. Myślę, że to jest dobry bardzo świat na <laughs> speedruna na dzień dobry, bo naprawdę mamy tutaj portal, z którego możemy już na dzień dobry skorzystać. Wow. Wow, i jeszcze wioska obok. Ej, naprawdę, jakby ktoś chciał speedrunować Minecrafta, czy da się sprawdzić bez kodów? Da się sprawdzić bez kodów. To jest seed tego świata. Ja pierniczę. Ej, naprawdę.
Ej, mega opcja. Rodzimy się w miejscu naprawdę fajnym, gdzie mamy od razu przy sobie od razu mamy przy sobie, tak jak mówiłem, portal i wioskę, więc super. Znowu nie spojrzałem na to, o której rozpocząłem nagrywanie, ale mniejsza, mniej więcej orientacyjnie ogarnę. Troszkę nam jeszcze klatkuje, ale myślę, że jak już nam się świat całkiem wygeneruje, to już się poprawi to trochę. Wizualnie naprawdę mi się świat podoba. Wizualnie świat mi się podoba, więc naprawdę jest to jeden z niewielu momentów, jak nie jeden z może najrzadszy moment, kiedy dojdzie do tego, że ja się osiedlę przy samym swoim spawnie. Nie chcę w samej wiosce, bo już za często... O, i mamy żarełko. Nie chcę przy samej wiosce, no bo po prostu, no... To już mi się nudzi granie z wioską na start. Będę tutaj częstym gościem, tym bardziej, że zamierzam mieszkać blisko. Więc no. Książki biorę od razu jakby co, bo po prostu nie będę potem latał. A myślę, że za parę, paręnaście odcinków. Nie zamierzam się tu spieszyć, więc na spokojnie wszystko będę robił. Za parę, paręnaście odcinków pewnie będę potrzebował. O, mamy gdzie sprzedawać zgniłe mięso, super. No i tak, w tych domkach raczej z tego co pamiętam nie było skrzynek. O, chatka rybaczka. Co ty, rybaku, dla nas masz? Zanitki, też fajna opcja. Emerald. Bajka, bajlando. Tam jeszcze są dwa domki, w których coś będzie, w tym chyba nic nie będzie. Sorry z góry za klatkowanie, ja to ogarnę następnym razem. Ale myślę, że nie ogląda się jakoś tragicznie, co nie? I będziemy robić sobie takie krótkie odcineczki z tego, znaczy krótkie, no zobaczymy, myślę, że tak do 20 minut postaram się robić. A najwyżej, jeśli będą mi się przedłużać, tak samo jak ten, jeśli mi się przedłuży, to jeśli by mi się przedłużały, to po prostu myślę, że zrobię tak, że... O, jeszcze tam jest domek. To zrobię tak, że będę po prostu jak w pierwszych odcinkach Broken Ranks ciął te odcinki w odpowiednim momencie i tyle, i zaczynał dalej potem. O, super. I papier mamy. Ej, no bailando, mordeczki, bailando. Fajna. Zephyrialis lubi. No dobra. Ograbiliśmy wioskę, ograbiliśmy ruiny portalu. Tam wiem, że jest... Wow, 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 wow. Tam wiem, że jest... Coś się mocnego musiało wygenerować. Może jakaś świątynia. Ajajajaj. Bardzo brzydkie zacinki. Coś mi komputer strasznie głośno pracuje dzisiaj. Znaczy głośno, ciężko. Dobra. To niech się ogarnie. A ja może dokończę myśl. Ograbiliśmy portal i tak dalej. Wiem, że tam jest blok złota do zdobycia. <clears throat> Ale to na spokojnie. Będzie jeszcze czas.
Ja myślę, żeby tam gdzieś na tym spłaszczeniu, gdzie się zespełniliśmy, żeby się pobudować. Tym bardziej, że będzie blisko w razie śmierci. No i widziałem tam jakiś węgiel, więc też się przyda. Fajna opcja. Więc płyniemy sobie tam z powrotem. Chyba już się ogarnęły te zacinki. Płyniemy tam z powrotem i zobaczymy, co nas tam czeka. Mam dwie skrzynki, czyli mamy już podstawowo jak się postawić. Jakoś tam chyba zaczynaliśmy, albo tam. Ale mniejsza w sumie, gdzie zaczynaliśmy, większa, gdzie się wybudujemy. Chcę zobaczyć, co jest za tymi wzgórzami. To jest moje zboczenie nawet podczas podróży, które nie dotyczą poszukiwania czegoś konkretnego, że jak widzę wzgórze, to chcę zobaczyć, co za nim jest. Bo zawsze może być coś ciekawego. Tym bardziej, że będziemy mieli dużo dżungli do przeczesania. O, a może gdzieś tam, przy rzece. Będziemy mieli dużo dżungli do przeczesania, bo obstawiam, że jest duża szansa, że w tak dużej dżungli pojawi się ta świątynia starożytna. O, mamy jajko. By the way, może jakiś porządeczek, porządeczek, porządeczek. A jeszcze mnie plecy bolą po operacji, o której wspominałem w ostatnim odcinku z Margonem. I tak też nie chcę dzisiaj bardzo przedłużać. Widzę azalię z daleka. Już mi się zakodowało, żeby nie klikać C, bo nie ma sensu. Ale daję radę, jak widać, skoro wrzucam ten odcinek. Wow, strasznie nie cierpię tych początków świata, jak się generują, bo to naprawdę... Ach. Jeszcze wiecie, ja nie gram na komputerze, tylko na laptopie, więc tym bardziej. Jest to niby laptop pod grafikę trochę do obróbki zdjęć. Przede wszystkim przystosowany. A tak samo jak i obróbki nawet 4K wideo. Ale widzę, że nie do wszystkich gier. Ładna plaża po prawej. No i tutaj jest ten teren bardzo ładny, tutaj ten las bambusowy. Strasznie lubię tę glebę bielicową, jak jest dobrze zastosowana, więc lasy bambusowe czy wielkie lasy świerkowe to mi się bardzo podobają. Dobra, myślę, że gdzieś tutaj przy rzeczce się usadowimy. Bo to jest tak, tutaj mamy jeziorko małe, a tutaj mamy chyba rzekę. No tak bym to określił. Tak, bo się rozciąga i to chyba rzeka, która dochodzi do wioski, więc ideolo. Tylko teraz tak, w którym miejscu by to dokładnie? Ja nie chcę podwyższenia, więc fajnie byłoby, jakby był teren troszkę niżej przy samej wodzie.
Chyba że tutaj między jeziorkiem a ten, potem tam się zrobi kanał jeszcze, bo tam prawdopodobnie też jest rzeka. No to w sumie może tutaj się osiedlimy, słuchajcie. Jak tam dzień? Dzień dobiega końca powoli. Czego nie zrobiłem? Nie zrobiłem łóżka. Ja wiem, że mogłem zabrać z wioski, ale strasznie nie lubię tego robić. Tym bardziej, że te kolory są takie sobie, więc skoczymy szybko jeszcze ubić owce. Prześpimy pierwszą noc i myślę, że to będzie na tyle w pierwszym odcinku. Musicie przyznać, że świat naprawdę ładny się wygenerował. Widzę jakieś już ładne góry, widzę wioskę, która jest naprawdę dobrze osadzona według mnie. Naprawdę ładnie to wygląda. No i ten portal, no po prostu no same plusy według mnie tego świata, więc megaśnie. I teraz tak, potrzebujemy jednolitego koloru wełny, więc jedna biała owca. I dobra, działamy kolejną. Tam jest ich więcej, tutaj jest ich więcej. Też dobre miejsce pod kątem zwierzaków, bo mamy świnki, krowy, kurczaki, owce, bajka. Zazwyczaj też na takich terenach pojawiają się konie, więc może będzie szansa na to, że jakiś się pojawi. Tak mi się to przynajmniej kojarzy. Ojej, ojej, oj. W ogóle jaka mocna siekierka drewniana. Ale dobra. Dobra. No to co? Ruszamy z tym koksem. Mamy workbencha. Dechy, które dostałem już na dzień dobry. Łóżko. I pierwsza noc za nami, moi drodzy. Mega. Już na dzień dobry mamy trzy osiągnięcia. Ulepszenie, kubeł zimnej wody i słodkich snów. Myślę, że możemy sobie postawić za cel, żeby zdobyć jak najwięcej tych osiągnięć. No niektóre będą naprawdę czasochłonne i ciężkie, ale czemu nie? Jeśli ta seria rzeczywiście będzie wydłużona na oficjalną 1.19, to nie mam nic przeciwko, żeby właśnie zrobić singla do momentu uzyskania wszystkich osiągnięć. Nie wiem, czy na tej wersji są już żaby i te wszystkie nowości, które mają być wypuszczane. Chyba powinny być, więc co się przekonamy. Jeziorko lawy, no bajka. Chyba powinny być, więc o tym się przekonamy na bieżąco. Uj, kolejna ścinka. Bardzo byłbym zadowolony, gdyby się okazało, że już są te nowe bagna, bo naprawdę o nich marzę najbardziej i jeśli się okaże, że one tu są i my je znajdziemy, to momentalnie jest przeprowadzka. Ja wiem, że tu jest miejsce bardzo ładne i nadające się na to, żeby tutaj mieszkać na dłuższą metę, ale te nowe bagna tak mnie kuszą, że po prostu Zamieszkać tam muszę, bo się uduszę. Dobra, no to co? To będzie na tyle w tym odcinku. Ja sobie już tu poza wizją dojdę do miejsca, gdzie mam się osiedlić. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz, jeśli wam się podobało. Zasubskrybujcie kanał. Seria single będzie robiona. No i zobaczymy, na miejsce której serii wejdzie hardcore. Zobaczymy, na pewno zapowiadam takie serie. Broken Ranks też się jeszcze niedługo pojawi, chociaż no troszeczkę ostatnio mniej w to gram. Tak czy siak, dzięki za oglądanie. Wow, i ta zacinka na koniec, no ładnie. No. I do następnego odcinka. Bye!